Obliczmy teraz deltę dla kolejnego przykładu, aby błyskawicznie dowiedzieć się, ile rozwiązań ma to równanie. Zaczynamy od pierwszego kroku, a w nim wypiszemy wszystkie współczynniki. W drugim kroku zapisz wzór na deltę i podstaw do niego liczby. Bardzo dobrze, teraz trzeci krok, a w nim określamy liczbę pierwiastków na podstawie otrzymanej delty. Skoro delta jest dodatnia, to będzie oznaczało, że takie równanie miałoby dwa pierwiastki, dwa rozwiązania. Widzicie, to wcale nie jest trudne. Przejdźmy więc do kolejnego przykładu.